Więc szczurek mówiłem, one was mogą zranić, ale tak samo my też możemy je zranić, możemy je kopnąć i też one będą no, z siebie wydobywały te oto kryształki materii. Tam nie przejdziemy przez ten, no, przez tą bramę prądu, tam się tą bramą może kiedyś zajmiemy. Teraz będę chciał przez te lasery przeskoczyć w ten oto sposób, no teraz przez te, no pod nimi tutaj kucnę i trochę tam pod nimi przejdę. Tu znów skok prosto na szczura i od szczura na lasery to było bardzo niefortunne i niefajne. Ale już jestem po drugiej stronie, lasery wyłączymy, żeby też Pey'j miał tam przejście.
Hang on, Jade! I'm coming!
No może Pey'j trochę ciszej, skoro no wypadałoby trochę chyba zachować dyskrecję w tym miejscu. Lepiej byłoby być cicho niż głośno, skoro nas mogą tu złapać.
How's it coming, Jade?
Chociaż nie wiem, poza tamtym botem na początku przy wejściu do fabryki nie było jakoś, nie wiem, dużo strażników, czy ochrony, czy czegoś podobnego. Ale no cóż. Lepiej będzie no też te środki ostrożności zachować. Więc teraz tak pepchnę to pudełko. Będę chciał tym pudełkiem zablokować tamtą bramę prądu.
Hold your horses. Good Lord, you'll bust a gut. You're gonna go and make me wear out my jet boots, Jade.
The latest style in transportation.
That's not all, Jade. That's not all.
Więc okej, już nasze pudło blokuje ten prąd, więc to nam pomoże.
So much for their fancy security system.
I co my tu mamy za ślady?
A reaper? They're sicking a reaper on us. Looks like he's on the prowl. He must keep an eye on the ducks. It's getting too risky, Jade. We're needed back at the lighthouse. Let's stop while we still can.
If the Iris Network is telling the truth, then this is where we're needed most.
A Pey'j znów się trochę waha, że lepiej byłoby być w domu bezpiecznym, że tam nas potrzebują dzieci, ale no z kolei ta Jade zapewnia, że skoro Iris ma rację, to lepiej będzie te zdjęcia wykonać i się nie wycofywać. Ja jestem za Jade w tej sprawie, oczywiście będę dalej tą grę tutaj przechodził. Nie chcę teraz gadać z Pey'jem, tylko chcę tutaj zobaczyć, co on może zrobić może z tymi rurami, bo są takie trochę się wyróżniające.
Okay. Well, I'll be a monkey sucker. Personal, Jade. Even the Vader's a screwed with.
<laughs> Nic osobistego, Jade. Wow.
Hang in there, old buddy. Uncle Pey'j will make it all better.
You think you can fix it?
I'll give it a go, but don't be expecting any miracles. Took one heck of a jolt to look at that cable. It's gonna be needing a new beater, too. It's up to you to find an organ donor. Yeah.
A fuse. Oh, where do you expect me to find a fuse around here?
Gotta have one. He's in bad shape. As per the piston, did what it could. Just put the thingamajig back in the whatchamacallit.
<laughs> Ja strasznie lubię ten tekst od Pey'ja, to całe, że put the thingamajig in the whatchamacallit, to tak to fajnie brzmi, szczególnie z jego głosem, jego po prostu, wiecie, tym akcentem i tym wszystkim. Nie wiem, Pey'j też jest oczywiście bardzo fajną postacią i po prostu też jego teksty czasami po prostu wymiatają, strasznie fajny jest Pey'j. Więc tak, będzie nam jeszcze potem potrzebny bezpiecznik, żeby tutaj właśnie ten bezpiecznik tutaj, wiecie, wsadzić w tym miejscu tutaj, gdzie pokazuję. Bo to nie tam, wiecie, Pey'j ten, no, tutaj wszystko ponaprawiał, ale to jeszcze nie wystarczy, no, do tego, co nam potem będzie potrzebne. Teraz się może udam do laboratorium. Otóż tam też będzie kilka ciekawych rzeczy do znalezienia i przy tym też do zrobienia. Więc okej, jest laboratorium.
Service failure dead ahead, Jade.
I tu będzie winda na górę, którą otworzymy, a w niej...
They're coming from everywhere!
A w niej nagle te paskudztwa. Otóż to nie są stwory, tylko to są roboty, więc temu nie ma co robić zdjęć, jakby co. Więc tak, one będą w nas jakby, nie wiem, tak skakały i to też jest czasami ciężkie do uniknięcia ogólnie. O, tam z tyłu widziałem, że chciał już skoczyć, ale no jednak mu się nie udało. Tak, te co są już na nas skaczą, są jakby otoczone takim czerwonym światłem, jak mówię, też tego uniknięcie jest czasami bardzo ciężką robotą do wykonania. Ale chyba już się z tym uporałem całkiem szybko. Chyba że to nie koniec, a okej, tam jest jeszcze gość na górze. No i trafiony, zatopiony, czy coś jeszcze? O, tam chyba z tyłu, nie, okej, już nie ma nic.
No, no, no need to thank me. Your sunny smile is thanks enough.
Yeah, I'll give you a sunny smile.
Jak mówię, no te roboty nigdy ich nie lubiłem. Po prostu tak wiecie, lecą nagle z windy, stos robotów skaczą na ciebie i po prostu tak tego uniknąć to jest ciężkie, niełatwe, ale jakoś sobie poradziliśmy.
Let's go.
Jeszcze mamy no tych 10 Starkosów na wszelki wypadek, gdybyśmy właśnie oberwali jako tych robotów teraz, tam parę razy. Więc okej, winda nas tutaj na górę zawiozła.
Where you going?
Gonna take a look over there.
Okie doke. Looks like I'm stuck here. Be careful!
Nothing to worry about.
Tak, Pey'j się strasznie o nas martwi, no w sumie jak to wujek mimo wszystko. A no właśnie, on się martwi, że lepiej bądź bezpieczna, że lepiej się nie pakuj w żadne kłopoty czy coś takiego. Oj, to tylko są drzwi, ta oto kolejna brama z prądu. I nagle to oto coś, kolejny robot, który w nas będzie strzelał z lasera.
I teraz my go skierujemy prosto na tą bramę z prądu i tak się oto pozbędziemy i jego, i tej bramy. No, upieczemy dwa ptaki na jednym, znaczy, no nie dwa ptaki, dwie pieczenie na jednym ogniu. Bo znów się mylą trochę te dwa powiedzenia, że wiecie, że jest właśnie dwie pieczenie na jednym ogniu i też właśnie jest takie coś, że można dwa ptaki zabić jednym kamieniem, to też takie coś chyba jest. A to się bardziej stosuje w języku angielskim niż w polskim. A to mniejsza o to. I nagle drzwi zamknięte za nami i przed nami też całkiem paskudny się szykuje widok. Otóż widok prezentuje się tak. Kolejny domzowy stwór, który no wręcz torturuje tutaj naszego tutaj człowieka, który w sumie, no chyba jego twarz powinna się już wydawać dla was znajoma. My to zdjęcie, no naturalnie wyślemy do Iris.
Got it, Shawnee. That's the first proof. The governor will surely accept to give you the code.
Więc owszem, to jest właśnie dowód na to, że rzeczywiście, że DomZ i Alpha Section, że mają coś wspólnego i że tam właśnie, wiecie, torturują ludzi, porywają ich, coś takiego. Więc no to nas rzeczywiście naprowadza na całkiem dobry trop. Więc okej, ten no gość cały czas tam ten tkwi z tym paskudnym kosmitą. I tu będzie kolejny kod potrzebny, więc znów robimy zdjęcie, wyślemy je pani gubernatorce.
Nutripills Factory. Secured locker. We should be able to find the code. I'll be in touch.
Więc okej, teraz parę sekund poczekamy na kod, aż go otrzymamy.
It should work. Be careful.
G6T8. No dobra, zapamiętam to sobie. G6T8. W taki sposób. I oto co mamy za tymi drzwiami. Tak oto rękawiczkę.
Parfait, I stock it.
Rękawiczka, która się okazuje być wyrzutnią gyrodysków. Więc okej, propos gyrodysków, o tak się ich używa. Po prostu wiecie, trzeba wejść w tryb jakby kamery z pierwszej osoby, wiecie, z aparatu. I żeby teraz tym dyskiem strzelić, musimy po prostu kliknąć się na tym widoku prawym przyciskiem myszy. W taki oto sposób to właśnie to są takie dyski, takie pomarańczowe, znaczy pomarańczowe, różowe w sensie. Taki kolor magenty mają. I teraz w tym strzelę tego kosmitę z DomZ i też tym sposobem mam nadzieję, że może uwolnię naszą ofiarę Homo sapiens, no, która widzimy, że pada na podłogę, no pewnie zmęczona, wyczerpana i wręcz wycieńczona.
You all right?
Oh.
Oh, they turned my brain to jelly. Oh.
Are you our contact? Are you DoubleH?
Not sure.
Does the iris mean anything to you?
Oh, listen here, Miss Thyrus.
Jade. My name is Jade. And I haven't the foggiest how we're gonna get out of here.
For that, I may be of some assistance there.
So you are DoubleH.
Double H, triple Z, oh, whatever pleases you, don't ask me. All I know is that in another 10 minutes I was a goner. I owe you my life. Hence, you can count on me, Miss Thyrus.
<laughs> Jade. My name is Jade.
At your service, Miss Jade Thyrus!
Jade Virus! Gdzie ona ma Virus jako nazwisko? Weź już się od czego, wiecie, tego całego Virus coś tam, nie wiem. Po co powiedziała, że Iris, że coś tam, że może dla ciebie to ma znaczenie, może nie, ale ten nagle się uwziął, że to jest nasze nazwisko, nie wiem czemu. A czy wiem, że jego mózg nagle się już miał być, wiecie, zamieniony wiecie, w stertę żelek czy coś podobnego z tych tortur. Ale jednak go uratowaliśmy, on nam zawdzięcza swoje życie. No i teraz może nam nasz pan DoubleH nieco pomoże mniej więcej w ten oto sposób.
Carlson and Peters!
Carlson and Peters. Jakże świetny też tekst moim zdaniem. I uwierzcie, my ten tekst będziemy dużo słyszeli w tej grze ogólnie.
Miss Thyrus, don't worry, everything's just fine. I'll find a way out of here!
Pani Jade, nie pani Virus i nie pani Jade Virus, pani Jade. Nie wiem, jakie jest jej nazwisko w sumie, ale na pewno, no raczej na pewno nie Virus, nie wiem, dobra, nieważne. Więc on tam spadł niby na dół, ale mam nadzieję, że będzie z nim jednak mimo wszystko dobrze. No bo w końcu to jest DoubleH, to jest ten cały gość, którego wtedy, no wiecie, zaginięcie zgłoszono, no tam parę dni temu, że wiecie, no Aris już miał opłakiwać jego zginięcie, jego nawet może śmierć, kto wie. A to nagle widzimy, jesteśmy w fabryce i nagle, no DoubleH się znalazł, no dzięki nam i tak dalej. No i to był on, teraz my może tam nawiążemy jakąś pomiędzy sobą współpracę, ale też do tego pewnie się dojdzie nieco później w tej grze, może się później z nim spotkamy. A to nagle co?
Hang on, Jade! Jet boots attack!
Jade, need help!
Wow, Pey'j, to było żałosne, szczerze to było żałosne, nie wiecie, się rzuca jak bohater, że o, atakuje, uratuje cię, a to nagle sam wpada prosto na łapę tego stwora. Otóż ten stwór, kolejny nowy gatunek, któremu teraz zrobię zdjęcie, Cyclopeus palustris,
This monster has been extinct for thousands of years.
który podobno miał wyginąć, ale jednak widzimy, że w tej fabryce taki jeden, no, potwór istnieje. Otóż, no, to jest ten cały stwór, który był potocznie nazywany żniwiarzem, czy tam po angielsku Reaper. Więc teraz nagle jego widzimy w tej fabryce, tak chyba widzę, że leci na dół, więc szykuję swój super atak. I teraz go będę atakować ile tylko mogę. I tak, teraz właśnie się nie warto do niego do końca zbliżać, bo właśnie tak widzicie, że on uderza w ziemię cały czas, w podłogę. I kiedy on właśnie ten atak wykonuje, wtedy on nam może zabrać całkiem dużą ilość no, tego życia, czy tam zdrowia. Chyba nawet 3 serducha za takim jednym atakiem, więc ten atak naprawdę jest groźny. Więc okej, teraz jest znów na górze i znów muszę w niego wycelować z mojego gyrodysku, albo nawet nie, bo on po prostu skoczy na dół. Znów szykuję super atak i znów guziki, cały czas lewe guziki myszy, tym cały czas spamuję. Teraz znów gyrodysk, może go trafię? Okej, trafiony, teraz się zasłania. I znów lecimy z naszym kijaszkiem, też którego nie powiedziałem, że on się nazywa Daijo ten kij. Otóż jego nazwę też mniej więcej można tutaj wypatrzeć tym w menu jakby pauzy, tu jest właśnie jego nazwa, Daijo. Też o tej nazwie póki co no zapomniałem wspomnieć, ale teraz właśnie sobie dopiero co przypomniałem. Więc okej, ty znów plujesz z oczu tym swoim czymś, tymi pociskami z zieleni. Znów lecisz na dół, nie chcę, żebyś mnie zgniótł. O, ale jednak... O! O, to bolało! To właśnie był ten atak jakże bolesny od tego żniwiarza. Jak mówię, to jest właśnie atak, no, którego od tego bossa no naprawdę boli. Ten atak, no jego naprawdę trzeba unikać. I znów na mnie chcesz chyba skoczyć, ale jednak nie trafiłeś. Więc ja się odwdzięczę, będę w ciebie celował ile mogę. Teraz może znów użyję gyrodysków, czy cię trafię? Nie, chyba cię nie trafię, tylko skoczę znów na górę. Teraz okej, w górę znów będę w ciebie mierzył. Czy się uda? Chyba się udało, bo tam widzę, że trochę tam, wiecie, się jakby zawahał z kolejnym atakiem. Oj, nie udał mi się teraz super atak, więc... O, jejku Chryste! Znów muszę zjeść kebabsy, bo już trochę znów mi punkty zdrowia były trochę zjechane, moje serducho. Mi ty wciąż we mnie plujesz, wciąż plujesz, ale chyba wciąż cię mogę bronić i wciąż mogę cię atakować też przy tym. Okej, znów jest dobra szansa na jego zaatakowanie. Znów kilka ciosów więcej od mojego ukochanego Daijo.
I znów na górze, znów w ciebie będę celował, ile tylko mogę. I mam nadzieję, że znów będziesz chciał na dół skoczyć prosto na mnie. I ja to naturalnie skontruję no tym samym co zawsze. I auć, on mnie znów trafił, znów to było niefortunne. Znów muszę w niego trafić swoim gyrodyskiem, znów się zasłania, no, swoje oko, zasłaniam ręką. Używa tego niby Pey'ja jako żywej tarczy. Znów może w ciebie trafię, albo nie. Znów muszę się starać o to, żeby cię trafić. Ale czy się uda? No nie do końca się udaje, bo wciąż tylko skaczesz na bok i cię... Znaczy, no i wciąż mnie unikasz. Mniej moich ataków, znów skaczesz na dół. I to będzie koniec tej walki. Żniwiarz leci na dół. Tak to były jego ślady w ogóle tam przedtem, które widzieliśmy. Takie zielone, błyszczące. To były po nim. I też jego mniej więcej widzieliśmy tam, no, na jednym z M-dysków.
Thanks, Jade. I'd have ended up on a silver platter with an apple in my mouth if it wasn't for you.
Mmm. Shut up. You're making me hungry. I'm gonna regret saving you.
Owszem, trochę za dużo gadasz, Pey'j, o jedzeniu, skoro jesteś, to wiecie, świnią, wieprzowiną, tak dalej. No nie chciałbym cię zjeść, tym bardziej, że jesteś z mojej niby rodziny i tak dalej. W ogóle nowa ta wiadomość.
We've received an email from Double H. You found him. That's remarkable. He said you shouldn't worry about him. He'll find his own way back.
A więc okej, Iris już dostali e-maila od DoubleH, że no, że się znalazł, że jest w porządku i że się o niego nie powinniśmy szczególnie martwić, więc okej. Z Double H'em jest okej, z nami też, z Pey'jem mam nadzieję, że również widzę, że jego stan zdrowia jest idealny, 3 na 3 serducha.
Jade, we gotta find a way to get our hands on that pearl, by golly!
I owszem, on mówi o tej perle tam na dole po żniwiarzu. Tak, jeszcze można jego zdjęcie wykonać, jakbyście jeszcze go nie zrobili. A tą perlą też, uwierz lub nie, potem się ją można jeszcze zająć. Oj, w ogóle tu są takie skrzyneczki i co tam w nich może być? No niby jakaś tajemnica. Wykryta aktywność biologiczna, czyli czyżby jakieś żywe istoty? No tego się przekonamy może kiedyś, ale to już nie dzisiaj. Otóż na dzisiaj już ten Let's Play będzie dobiegał końca. Otóż tylko zapiszę grę w takim wypadku. Na jednym slocie. I więc następnym razem w tym Let's Playu będziemy dalej przeszukiwali fabrykę Nutripilsów. A na dziś wszystko. Dziękuję za uwagę. CDDZeo. Na razie i cześć.